Zabrało mi to blisko 15 lat, żeby po debiucie fabularnym, Po jutro będzie niebo, móc zrealizować Bikini Blue. Postanowiłem, że będę próbował go realizować niezależnie. I z taką myślą pisałem scenariusz. Założyłem, że to będzie kameralna historia na dwie osoby, że to będzie historia dziewczyny, która na motocyklu jedzie w odwiedziny do męża, że to się toczy w Anglii. No i że w kontekście jest ten bardzo poruszający fakt, że w Wielkiej Brytanii były wtedy dwa szpitale psychiatryczne przeznaczone wyłącznie dla Polaków. I to był właściwie taki najbardziej inspirujący fakt. Później okoliczności złożyły się na tyle szczęśliwie. Poznałem Jacka Podgórskiego, operatora, który pokazał ten scenariusz Donacie Rojewskiej, która zaniosła go Wojciechowi Danowskiemu, który przekonał Juliusza Machulskiego, żeby zrealizować ten tekst, a Juliusz Machulski postanowił, że ten film powstanie.
Kiedy trafił mi ten scenariusz do rąk, nie znałem Jarka Marszewskiego, ale przekonał mnie tekst. Zaciekawił, zaintrygował. Dodatkowo poszerzył moją wiedzę na temat historii najnowszej Polski.
Zimna wojna to jest czas przejmujący i fascynujący. Ja bardzo lubię lata 50. ze względu na ich charakter, że tak powiem, plastyczny, na estetykę, która wtedy panowała. Bardzo mnie też fascynuje jakby dramat zimnej wojny, podziału świata i tego, jak te dwa bieguny były odległe, a jednocześnie podobne, w jaki sposób żyjący wówczas ludzie musieli się z tymi podziałami bolesnymi zmagać.
To była pierwsza rzecz, która zadecydowała o moim chęci włączenia się w ten projekt. Druga to był akces Tomasza Kota, który bardzo entuzjastycznie przyjął rolę główną.
Tomasz Kot obviously plays my husband in the movie, and working with him has been so inspiring. He's just such a lovely person to act against. He's so generous, both on screen and off. He has this incredible energy and this incredible spirit about him, which he gives to everybody that he meets.
He instantly is at such a high level that I think, okay, I have to keep upping my game. I have to keep raising the stakes because he's giving me so much. But at the same time, he's having to do, for the first ever time, a movie in another language. So I think there's also been things that have been new for him. So we've worked together a lot on his pronunciation and things like that. So it's been a really good two-way street. You know, we've worked really well together, I think. So yeah, I don't think it would be the same movie without him.
Przy okazji tego projektu postanowiliśmy odkryć nową twarz, jakąś młodą aktorkę, która dopiero zaczyna w zawodzie, a która być może, czego jej życzymy z całego serca, da sobie radę. I taką aktorką jest Lianne Harvey, która gra Dorę.
Dora is a midwife in the 1950s who's very happily married. She's not your typical 1950s housewife. She's really brave, she's really gutsy, but also is vulnerable because she's in love with a man who has a mental illness, and so that brings a sort of vulnerability to it as well. But I feel really lucky with this character because I think that it's really rare for a young actor to get the chance to play something which has such a journey and such an arc, a huge amount of screen time, and to show so many different things in one script at this point in my career, I think is a real blessing. I've done so many things already in these past 2 weeks. You know, I've done really big emotional scenes. I've worked with animals, a tortoise, I worked with a baby who was sick all over me, <laughs> which was hilarious. And I've got to do work with a motorbike. I've got to have my first stunt double. I've got to do my first bikini scene. You know, lots and lots and lots of different things, lots of firsts, lots of tick boxes. And so, yeah, Dora is a really three-dimensional, well-rounded character who I feel really, really lucky to play.
Pisząc ten tekst, na początku próbowałem go opowiedzieć z innej perspektywy, znaczy z perspektywy Eryka, z perspektywy mężczyzny i jego relacji z dzieckiem, z ich wspólnym synem. I to pisanie nie szło. No, pamiętam ten moment, kiedy sobie pomyślałem, a gdyby to odwrócić, jeżeli historia zostanie opowiedziana właśnie z perspektywy kobiety. Natychmiast zaczęło mi się jakby to łatwiej pisać. Właściwie pisało się samo, ja tylko obserwowałem Dorę i jej zachowania w tym świecie. Myślę też, że to jest dużo ciekawsza perspektywa spojrzenia na polskie sprawy. Perspektywa właśnie angielskiej dziewczyny i jej stosunku do męża Polaka, do jego polskiej przeszłości i opowiedzenie poprzez jej wrażliwość. A jeśli się doda do tego niezwykłą wrażliwość Lianne Harvey, czyli odtwórczyni roli Dory, to wszystko układa się, myślę, dość taką wrażliwą, fascynującą tkankę.
I think the movie is really international. I think that the themes that recur throughout the movie are themes of love and sin and guilt and forgiveness and family. And I think that those things are international themes. Those things can relate to everyone from any time period in any country in the world. And so I think that although I've learned a lot about Polish history through doing this movie, I think that it is something that everyone can relate to.
Jakoś tak się dziwnie złożyło, że wszystkim ten scenariusz się równie podobał, więc po dostaniu dotacji z PISF-u nie mieliśmy już kłopotów z znalezieniem koproducentów, którzy wypełnią tą brakującą, w tym wypadku to było około 40% budżetu. I także to rzadko się zdarza, że tak szybko udaje się skompletować projekt.
I watched Ida, that's how you pronounce it, right? Ida, which is beautiful. I thought it was absolutely stunning. And then sent it to all of my friends, you must see this movie. But I found it quite hard to watch. I wanted to see Gods, Bogowie, and I really wanted to see Jarek's movie, and I wanted to continue watching things because I realized that a lot of these movies are so beautifully shot, but initially I found it quite hard to find them in England, especially with subtitles. And so once I got here, Jarek really kindly bought me some movies to watch. And so I've seen more now, and I want to keep going. I've compiled a list of things I want to see now that I know more about them. So I feel like I've learned a lot through doing this movie, and I want to continue that journey.
Nie najważniejszy jest dla nas moment premiery. Ważne, żeby był film ukończony i film był w najlepszym możliwym stanie. Nie ma tu dużo efektów specjalnych, nie będzie to opóźniało, a może się uda, zgodnie z przewidywaniami, zrobić to na Gdynię.